Mamo, czemu się chowasz?
Nie mogę wyjść, bo Gumball szaleje. On mi powiedział, że to mój świat. Lepiej zobacz na zewnątrz.
To tam jest Gumball, on lata na niebie.
Mówiłam to, że Gumballa świat.
Haha, właśnie rządzę, bo to mój świat, tak jak tytuł kreskówki. Sąsiad, twój pojazd wybuchł. Czemu się chowasz?
Ont Darwin, uważaj, to świat Gumballa, on wszystko potrafi.
Nie wierzę, idę na dwór zobaczyć. Hej Darwin, widzę cię z daleka. On ma białe oczy, Gumball widzi nas z daleka.
W nocy widać jego białe oczy. Ta, co takiego powiedziałem? Ont Gumball, przestań, nie rób tak.
Gumball, przestań, nie rób tak. To jest mój świat, Darwin i tato.
Ont okej Gumball, to twój świat, robisz co chcesz.
Mamo, rozumiesz mnie, że to mój świat, a teraz idź do swojego pokoju za uziemienie mnie w odcinku nikt.
Co odwalasz, Gumball?
A ty spadaj na drzewo za to, że prawie mnie zabiłaś w odcinku Rywalka.
To jen, dlaczego mam brata, co on kocha rządzić? No czemu on to zrobił?
Rządzę, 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 dlatego taka jest bajka. Tu uwielbiam rządzić moim światem.